Krótkie podsumowanie, na razie gdzieś wprowadzamy się w ten turniej, więc pięć zagrywek, siedem przyjęć, trzy ataki, ale dzisiaj trener rzeczywiście dał pograć całej drużynie, tak przetrzeć się, przepalić płuca, chyba, chyba o to chodziło w meczu, mimo wszystko z nie najsilniejszym rywalem.
Tak, no wydaje mi się, że taki początek też jest ważny, żeby, żeby poczuć jednak halę wypełnioną kibicami, to też jest trochę inaczej niż na treningach. E, Każdy, każdemu dał pograć, bo każdy może być potrzebny, więc, więc myślę, że to jest, to był dobry pomysł. E, Też każdy, każdy odbił tą piłkę parę razy i to na pewno się przyda na następne dni.
W czasie Mistrzostw Świata, w czasie takich klasycznych turniejów jest trochę tej przestrzeni, żeby wprowadzić się, żeby przetrzeć się z kolejnymi rywalami, żeby szykować się na te najtrudniejsze mecze. Tutaj w zasadzie tylko dzisiejszy dzień i jutro już jest poważny test. Ale ciekaw jestem, na ile gdzieś, może nawet nie forma sportowa, ale ten duch Mistrzostw Świata, tej mistrzowskiej ekipy wrócił albo wraca.
No, jest takie pytanie, żeby się trochę rozwodzić, ale nie mamy tyle czasu pewnie.
Ile chcesz?
E, ciężko powiedzieć ogólnie, bo trochę się zespół jednak zmienił bądź co bądź od tego zespołu z Mistrzostw Świata. Trochę niewiele, ale jednak to są takie zmiany na dosyć kluczowych pozycjach i też zawodnicy, którzy się zmienili.
Ale niewiele.
Bartek Kurek był kluczową postacią i teraz Wilfredo też, też przyszedł i też na nim będzie się opierać gra, nie, nie oszukujmy się, więc, więc to, to są takie kluczowe zmiany. Wtedy, wtedy wygrywaliśmy trochę bardziej zespołem, że każdy, każdy mógł wejść, pomóc. No i też Bartek odpalił w tych najważniejszych meczach, ale jednak wcześniej też, też tam każdy swoją cegiełkę dokładał. Teraz patrzymy trochę bardziej na ten zespół, bo, bo i wy media, i, i, i całe tutaj otoczenie siatkarskie trochę patrzy na nas jak na, jak na takie, taką zgraję indywidualności i kto co pokaże, może ten z zagrywki, może, może ten w ataku. A nie można zapominać, że my jesteśmy drużyną, która, która wygrała Mistrzostwo Świata. Są małe zmiany na kluczowych pozycjach, ale to są jednak jakieś tam y, zmiany kosmetyczne i, i, i ten duch y, nigdy, nigdy w nas nie zgaśnie, bo, bo tacy już jesteśmy i, i, i miejmy nadzieję, że, że, że doprowadzi nas to jak najwyżej.
Ale zgraja to brzydkie słowo, a ja bym powiedział po prostu właśnie szeroka kadra, bo w ten sezon udowodnił, że was jest wielu, natomiast ten duch, pytam o tego ducha, bo jednak ta, ten trzon kadry trener utrzymał, postawił, że jednak w tak ważnym turnieju potrzebna będzie właśnie ta siła kolektywu z Turynu i Warny.
Tak, no zdecydowanie tutaj będą grać i, i wygrywać bardziej doświadczeni ograni, bo tak jak przed chwilą powiedziałeś, że, że to jest tylko trzy dni turnieju, tak naprawdę dzisiaj takie przetarcie, więc tak naprawdę są dwa mecze tylko takie o, o, o wyjście, no nie ma co się oszukiwać. A tak, tak szczerze mówiąc, to jutro jest mecz o wyjście.
E, tak jak powiedziałem, no to teraz ci doświadczeni gracze muszą wziąć odpowiedzialność na swoje barki i, i poprowadzić nas, bo, bo też e, na pewno my możemy wejść jako młodzi, coś, coś wrzucić, jakąś, jakąś świeżość, ale, ale jednak to na nich i opierała się gra w Turynie i opierać się będzie tutaj.
Czyli zgodzisz się, że z Francją trzeba wygrać może nawet czasami bardziej głową, niż znając się tak jedni drugich techniką, taktyką, tylko trzeba wytrzymać presję tego jednego, jedynego wieczoru?
Na pewno. Ta, tak, tak, nie ma co dodawać za dużo. To trzeba po prostu wyjść i, i zagrać to, to, co potrafimy najlepiej. Nie dopowiadać sobie tutaj żadnych tam dużych historii, że tu wygraliśmy, tam przegraliśmy. Tu, to jest najważniejszy mecz na razie w tym sezonie kadrowym i, i, i trzeba do niego podejść tak, jakby byśmy walczyli o Mistrzostwo Świata.